Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. Witajcie w drugiej części dotyczącej budowy bryły budynku. Strop mamy już wykonany. Tymczasowo położone są płyty O S B, aby sprawniej się przemieszczać, budując piętro. Na ziemi ekipa szykuje konstrukcję ścianki kolankowej w technologii szkieletowej. Miejsce styku ścianki kolankowej z balami dodatkowo uszczelnione jest pianką rozprężną. Na późniejszym etapie to miejsce także będziemy uszczelniać łuczcinkiem, tak aby wyeliminować często występujące przewiewy i nieszczelności w tej części domu.
Woodchink – skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu baleidetale kropka pl łamane na woodchink.
Równolegle szykowane są także główne ramy konstrukcyjne ścian szczytowych, łączonych na wpusty ciesielskie, inaczej zwane czopami. Elementy te będą także skręcane wkrętami. Na krańcach belek stropowych zamontowana jest także murłata, na której będą opierać się krokwie, główne elementy konstrukcyjne dachu. Gotowa rama konstrukcyjna ściany szczytowej H D S-em, dźwigiem przenoszona jest na swoje miejsce. W ostatnim balu także został wykonany wpust, tak aby cała konstrukcja lepiej trzymała się, co niebawem pokażę na ujęciu.
Tą samą techniką montowana jest płatew, kolejny element konstrukcyjny dachu, podtrzymujący krokwie. Najpierw jedna, potem druga. Jak na październik, pogoda w drugiej części budowy dopisywała. Chałupa rośnie jak na drożdżach. Montowane są pierwsze krokwie, także z zastosowaniem odpowiednich zaciosów i wkrętów. Konstrukcyjnie taki dach jest mocniejszy. Chwilę nas nie było i nie udało się uchwycić kamerą, jak jest montowana krokiew po krokwi. Za to ostatnia para krokwi uchwycona.
Posiadasz dom z bali lub planujesz budowę? Odwiedź naszą stronę balejdetale kropka pl łamane przez sklep. Znajdziesz tam między innymi pomoce do planowania budowy domu z bali, uszczelniacze, środki zabezpieczające drewno i wiele innych. Zapraszam, Sławek Witif.
W międzyczasie powstaje także pozostała część konstrukcji ściany szczytowej wraz z zarysem miejsca pod okna. Tak wygląda dom prawie z pełną więźbą dachową. Prawie, bo jeszcze brakuje jętek, elementów spinających krokwie. Jętki zostały zacięte na dole i lądują na piętrze. Są montowane po dwie na każdą krokiew zgodnie z projektem. Wstępnie przykręcone wkrętami, a docelowo przez krokiew skręcone śrubami. Tak na tym etapie wygląda dom. Cieszy, jak robota idzie, a samemu nie trzeba ciężko pracować, ale ten czas pomału dobiega końca. Jeszcze kilka elementów domu i zostajemy sami z resztą pracy. Na tym ujęciu widać dokładnie, co się dzieje z otworami pod okna. Wycięcie wypełnione jest materiałem izolującym. U różnych wykonawców są to różne ich rodzaje. W tym przypadku jest to swego rodzaju fizelina.
Następnie wbijany jest tak zwany węgal drewniany, tu o przekroju około dziesięć centymetrów na sześć, tak aby był nieco wyższy niż światło otworu okiennego. Przy osiadaniu słup ten chowa się w wyciętym wcześniej górnym otworze. Słupek jest ścięty odpowiednio, aby łatwiej dało się go wbić. Pozostało jeszcze wycięcie wymianu pod duże okno połaciowe w sypialni o wymiarach sto czternaście na sto czterdzieści centymetrów i więźba w pełni gotowa. To czarne, co widzicie, to płyty na strop. Kupiliśmy je wcześniej, żeby nie trzeba było ich wnosić. Ekipa H D S M wrzuciła je nam przed zrobieniem więźby dachowej. Pojawiła się także prosta wiecha na dachu, sygnalizująca zakończenie prac przy więźbie dachowej. Na tym etapie zwyczajowo organizuje się poczęstunek dla ekipy. Tutaj dokładnie widać zamontowane kotwy pod słupy na tarasie. Przyszedł czas na przygotowanie elementów konstrukcyjnych zadaszenia tarasu. One także będą zamontowane za pomocą czopów i oczepów.
Słupy mają odpowiednio przygotowane otwory, w których wejdą szpilki gwintowane, a u góry czopy, podobnie jak w widocznych oczepach. Teraz mocowana jest belka prowadząca.
Posiadasz dom z bali lub planujesz budowę? Odwiedź naszą stronę baleidetale kropka pl łamane przez sklep. Znajdziesz tam między innymi pomoce do planowania budowy domu z bali, uszczelniacze, środki zabezpieczające drewno i wiele innych. Zapraszam, Sławek Witif.
Następnie cała rama konstrukcyjna zadaszenia tarasu montowana jest na ziemi i H D S M podnoszona na swoje miejsce. Niestety w tle leciała muzyka z radia i wiele nagrań musiałem wyciszyć z uwagi na prawa autorskie. Ekipa szykuje wspomnianą ramę konstrukcyjną pod zadaszenie tarasu, no i przyszedł czas na jej montaż, który na mnie osobiście robił wrażenie. Cieszyłem się, że nie robiliśmy tego sami. Laserem sprawdziliśmy, czy słupy są osadzone na jednym poziomie i można było montować już krokwie. Te poprosiliśmy, aby były rozstawione co siedemdziesiąt centymetrów pod płyty poliwęglanowe, które tu będą zainstalowane w niedalekiej przyszłości. Pełne zadaszenie tego tarasu blachodachówką zabrałoby bardzo dużo światła dziennego. Dobry, lekko obarwiony poliwęglan ochroni nas przed deszczem i trochę przed słońcem, ale dalej będzie wpuszczał światło do domu. Krokwie montowane są także na zaciosy i wkręty. Zadaszenie tarasu już teraz wygląda okazale. Stopy pod słupy zrobione są tak, żeby wiatr nie poderwał całej konstrukcji. Na nagraniu nie były jeszcze przykręcone do słupów.
Tu dokładnie widać to, o czym mówiłem. Belka prowadząca przy konstrukcji szczytu ma pozostawione miejsce na płyty z włókien drzewnych. Krokwie zamontowane są z podobnym dystansem. Następnie szykowane jest zadaszenie nad wejściem. Słupy osadzane są dokładnie tak samo jak w innych miejscach. Murowaty zostały osadzone w ścianie poprzez przygotowanie odpowiedniego gniazda i na koniec trzy pary krokwi oraz jedna jętka. Na koniec montaż zadaszenia wiaty pod auto. Technika taka sama jak w przypadku tarasu, z taką różnicą, że pod zadaszeniem krokwie zostały nieco skrócone, aby łatwiej było wykonać późniejsze prace. Tak wygląda dom z bali w stanie surowym otwartym. Całość do więźby dachowej postawiona została w dwanaście dni roboczych.
Zapraszam na kolejne odcinki. Gwarantuję, że będzie masa detali.
Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.